Przywitamy. Siemanko, wita tatuś z Guciem.
Siema.
Kolekcjonerzy, tutaj nasz taki malutki pokoik, gdzie się bawimy. Tam jest troszkę bazówek ekstra z, z trzynaście czternaście, tu trochę euro, jakichś tam innych historii. O nasze perełki z autografami, albumy, tylko na limitkach otwarte, a na razie niepotrzebnie. Dzisiaj będzie całkiem inna rola, a tu jest jeszcze trochę takich iks elek, jakieś kule. No i oczywiście hit dzisiejszego dnia, poza oczywiście przesyłkami, dziękujemy. Kubuś Pietruszyński, Bartek Garguła i, i Jakub Cichocki. Ale przesyłeczki e, będą potem. Teraz będziemy z Kubusiem rozpracowywać e, e, wielkanocnego zajączka. W roli głównej Ronaldo Limited Edition. I zaczynamy. Dawaj, Guciorek, patrzymy, co tam jest. No, normalnie sobie wyciągniesz.
Wiem jak.
Pomóc czy idzie?
Idzie.
No to super. Dobra. Limiteczka niech se na razie tam siedzi, a my rozpracujemy dziesięć saszetek w ramach urodzinowego. Trzymaj, Niuniuś. Ej, nie urodzinowego, wielkanocnej zabawy. Saszetka number one. Jak ci to idzie, misio? Może ja pomogę?
No jednak, nie wiem.
Słuchaj, spróbujemy zrobić tak. Czekaj, misiu, tak o. Zrobimy tak. O, tu jest mało miejsca. I teraz próbuj, ale końcem nożyczek, no. Trzymaj i samego końca. O tak o.
Do końca.
Czekaj, tatuś ci pokaże pierwszą, dobra? Na razie zatrzymamy kamerkę na Messim. A to się robi tak, popatrz, o. I tak, ciach, ciach. I jest otwarte. Dobra. Mamy pierwszą i podglądamy, co tam się w niej nam zadzieje. E, coś się wyłania, jest utility, wpadł nam Matuidi. Wpadł Matuidi. I Nigeria, proszę bardzo. Strasznie rzadko się z paczki trafiają nam godła. Także Gutek bardzo, bardzo dobrze trafił. E, pierwsza paczuszka na bok.
Myślałem, że będzie duble. Tak zobaczyłem, no i myślałem, cieszyłem się dużo.
No. A, że duble, ale jest dobrze. Te odłożymy na bok, żeby było widać. Reszta to bazóweczka. Korea, Portugalia, Armero z Kolumbii, Jagielka z Anglii i Aguero. O, i patrzymy, co tam w kolejnej się dzieje.
Uść się nie otworzyła.
Mocniej, nie dzióbkiem, a z tyłu, synuś.
Troszkę pod presją czasu, bo gonimy na trening, ale spróbujemy do końca z Wami te dziesięć saszetek przerzucić. O, widzę już, że dzisiaj chyba dzień Star Playera Utility. Nie, bazowa zaczęła się. Ale ze Stanów, bardzo rzadkie bazowy. Co tam mamy?
Tego nie mieliśmy.
<laughs> Nie mieliśmy bramkarza, no to mamy Klisena. Co mamy dalej?
U, same bazówy.
No, no to i takie się saszetki trafiają. Same bazóweczki. Na prawo. Super. Czyli jeszcze raz mamy Bradley'a, mamy Klisena. Klisen od razu idzie tam, bo on trafia już do albumu. Evra z Francji, Kiyotake Japonia, Ramos z Hiszpanii i Phil Jones. A Gucio się tam z kolejną saszetką próbuje uporać. Aha. Jak tam idzie, Gutku?
Dobrze.
Nożyczki mamy takie miniaturowe i dlatego tak ciężko. Uwaga. No, zaczynamy. Coś tam się dzieje, ale Gutek świecącego szuka.
No znowu nie ma.
Daj. Pokaż. Mamy trzecią. No proszę, jest.
Pech dzisiaj.
No nie taki pech, Iniesta jest. Iniesta jest star player.
Chyba go już mamy.
Kombarow z Rosji. Benzema. Kawashima, Japonia. Jagielka. O, Jagielka coś nas lubi. Tak.
<laughs> Dwa razy.
Drugi, drugi raz nam się trafił, no. I Aguero chyba się trafił i, i, i Fernandez się trafił.
Tak.
Czyli już mamy dwie powtóreczki i dwóch powtóreczek. Eee, tu dwaj przyjaciele z boiska obok siebie na X X L-kach. <laughs> Eee, no i już mamy kolejną saszeteczkę. Co tam, Guteczku, mamy?
Nic.
Nic? <laughs> Nie, no mamy. Widzę, że się nam fansior trafił i to Walencja. Proszę bardzo. Jest Walencja. Ale no.
Pan Jones. W końcu jakiś świecący.
Coś jest świecącego. Trafiła się Walencja. Trafił się Moses. Trafił się Denisow.
O, z Messim. Ja lubię takie.
Martinez.
Z Messim, Pirlo i Lahm.
Müller i Johnson. Teraz mamy paczkę z Messi. Ulubione paczki Gucia. Aha, tu jeszcze mamy troszkę ekstraklasy, mamy troszkę tamtych na jakby odsprzedaż całych saszetek.
One to match albo
O, coś tam leci, coś tam leci.
Koke.
Koke, ludzie, a Koke do, do nas przyszedł wczoraj, ale strasznie długo szukaliśmy tej karty.
<laughs> W końcu Neuer.
Pokaż, mamy Kokę, dawaj Kokę na bok. Jest Koke, pojawił się Indi, Uchida, Japonia, Ryong to bramkarz, Neuer to bramkarz, o, koło siebie bramkarze, no i Vargas.
Messi. O, znowu Messi. Teraz mi przynieś szczęście.
Z Chile. Jesteśmy już na półmetku. dwa, trzy, cztery, pięć.
Która to?
Yy, czas mamy sześciominutowy. Musimy się w dziesięciu zamknąć, także jak nie zaśniecie przy tej naszej wymianie, to podglądać. My spróbujemy otworzyć wszystkie. Proszę bardzo, i Piqué nam wpada defensywka. Czyli tak widzę, że z każdej grupy jakiś piłkarz. No to teraz chyba na deser wpadną jakieś poważne karty.
Mhm, coś tak myślę.
No to szukamy. A my tu mamy tak.
Zostały jeszcze cztery saszetki.
Piqué defensive. Teraz jest y, Piqué defensive.
Znowu Messi.
Teraz mamy y, z Iranu.
Jak mi nie przy... Nie, nie chcę Messiego.
Jest Pereira.
Chcę Neymara.
Berry. Z Wybrzeża Kości Słoniowej i z Algierii Madejani. No i Gutek rozpracowuje co tam? Neymara teraz, tak?
Nam.
Tu nam się mała limitka Ronaldo cieszy. Pierwsza w kolekcji, także bardzo cieszy. Dobra.
Kurde!
Co tam się dzieje? Co tam się dzieje, Gutku?
Gary Medel.
No jedziemy z Mendelem. Jedziemy z Mendelem. Jedziemy z Mendelem.
Znowu Fernandez. Chyba już trzeci.
I Fred. Dobra, czyli tego dajemy tutaj.
Coś czuję.
Dobra.
Nie no, dwóch Messi. O, ja z tym lubię. Z tym były duble, tato. Z tym o.
Z tego były duble?
Tak.
No to lecimy. Super. W międzyczasie, jak ktoś będzie słuchał, to y, potrzebujemy album y, odkupić czy wymienić.
Nie ma dublet.
Y, album z dwa tysiące, z Euro dwa tysiące dwanaście. Jest! Co tak cicho, Guteczku?
I Iniesta Top Master.
Proszę Państwa, i na nią czekaliśmy. No i w końcu się do nas szczęście uśmiechnęło.
I Cahill.
Witaj, Kahil, siema, Iniesta. U nas ci będzie dobrze. Chyba że się znajdzie ktoś, u kogo będzie ci jeszcze lepiej.
Bo ma, to już jest powtórka.
No to super.
Dwie, wie, tato, dwie świecące w jednej saszetce.
No to nam się, to nam się udało. Tam w telefonie cały czas na fejsie czekają wymiany, ale no dziś niestety za wiele nie uda się ich zrobić, bo mamy trening i ja też mam swoją piłkę.
Ganiają.
Ale wieczorem na pewno będziemy w kontakcie. I wieczorem otworzymy listy. Eee, a ja jeszcze chwilę do tematu wracam. Potrzebny jest album dwa tysiące jedenaście dwanaście z Champions League. Jeżeli ktoś tam ma, zalega, niepotrzebny, chce wymienić, sprzedać, zapraszam. I dziesięć jedenaście również. Mamy troszkę kart z tej kolekcji i Euro dwa tysiące dwanaście. Takie trzy albumy poszukujemy. A Gutek się, a Gutek się tu uporał z kolejną saszetką.
Jeszcze dziewięć dziesięć. W końcu.
Ładnie są pootwierane, to będzie jak wam pakować karty na wysyłki. No, a to chyba Walencja, kochany, nasza do albumu.
No.
Walencja po raz pierwszy nam się trafił, od kiedy zbieramy karty. No.
Znowu Piqué Mimović i Kroos.
No, proszę, to dawaj. A ja chyba z tego wszystkiego zapomniałem powiedzieć, kto tutaj był w poprzedniej, tak? Ale Piqué, Piqué, znowu Piqué. Misimovic się trafił, Inler ze Szwajcarii, e, Strinic się trafił z Chorwacji. No a z tej sasz-, to była saszetka tamta, e, topowa, tak zwana topowa z Iniestą.
Szczęśliwa.
A Giovanni z Meksyku i Lloris, z, bramkarz z Francji, Hugo Lloris, Toni Kroos, e, Misimovic, no i jeszcze raz Piqué. Jeszcze raz Piqué.
Mascherano, ekspert.
No i mamy Mascherano eksperta.
Tego cieniasa, co się w każdej paczce trafia.
<laughs> Gutek mówi, że on w każdej paczce. No, ciekawe, czy komuś będzie potrzebne.
Kroos, Fred.
Dobra. I rozumiem, i rozumiem, że saszetka została, e, pudełko zostało opróżnione.
Wszyściutko.
Proszę tu wrzucić te. No i na deser przybić se piąteczkę z Ronim. Siema Roni, witaj. Od razu dawaj go do albumu. I będziemy się z wami żegnać. E, potem nagramy jeszcze filmik z listów. Natomiast e, na dzień dzisiejszy boks jest e, jakby rozwalony.
Dwa Iniesta.
A jeszcze pewnie ten widzicie, że jest drugi, ale e, ten
Do sprzedania.
to jeszcze on oddzielną ma, bo tak mówi, że do sprzedania, ale zobaczymy inną historię. Tam w każdym bądź razie jest Ribery z limitki. Także dziękujemy Wam pięknie, jeszcze raz bardzo dziękujemy za wymiany, dziękujemy za zaufanie, jakim nas obdarzacie i to nasza skromna kolekcja. Jeszcze raz. Karty Limited, Impakty z trzynaście czternaście i wszystko mamy w ładnym stanie, chyba że już czasami do nas coś trafi troszkę zmęczone, ale wtedy informujemy.
Tato.
Także jeszcze raz dziękujemy, do zobaczenia.
Dwa razy Iniesta.
Cześć!
Cześć, siema.